Klaudia Kroczek ze szczegółami prognozy pogody. Dzień dobry jeszcze.
Dzień dobry.
I taki delikatnie pochmurny, temperatura dość wysoka.
Dość wysoka, paręnaście, szesnaście, siedemnaście stopni jakoś teraz w Warszawie jest, ale czuć powiew chłodnego powietrza. Jutro za to bardzo słonecznie. Temperatura się za bardzo nie zmieni, ale na pewno piękne słońce nas czeka bezchmurnie cały dzień w Warszawie, także myślę, że na pewno bardzo ładny zachód słońca też nas czeka jutro. Noc będzie bardzo spokojna. Myślę, że te informacje na najbliższą dobę są bardzo dobre. Więc zaczynamy już teraz szczegóły. Zacznijmy od tego, co się będzie działo w nocy. W nocy bardzo spokojnie w wielu miejscach. Może się pojawić przelotny deszcz, ale dosłownie deszczu jak na lekarstwo w południowej części kraju, konkretnie w Zakopanem, ale to dosłownie pokropi. Chmury w centrum, na wschodzie i na południowym wschodzie, ale już na krańcach północnych i zachodnich bezchmurnie. Ale co to też oznacza? Im mniej chmur, tym niższa temperatura. Nie spodziewajmy się przymrozków, bo w najchłodniejszym momencie nocy w Olsztynie dwa stopnie, tutaj akurat będzie najchłodniej, na krańcach północno-zachodnich od trzech do sześciu stopni. W centrum kraju już zdecydowanie cieplej, od czterech do ośmiu stopni, a na południu najcieplej, a tutaj dominować będzie Lubelszczyzna, jeżeli chodzi o temperaturę, bo nawet jedenaście stopni w najchłodniejszym momencie nocy. I mimo tego, że tu taka wysoka temperatura, to też jeżeli poczujemy powiew powietrza, to będzie to raczej to chłodne powietrze, które już dzisiaj dotarło do Polski. Wiatr umiarkowany i słaby. No skoro chłodne powietrze dotarło do Polski, no to temperatura zdecydowanie niższa. Już jutro nie zobaczymy raczej nigdzie temperatury powyżej dwudziestu stopni. Blisko będziemy dwudziestki, ale to nie będzie dwadzieścia ani dwadzieścia jeden. Raczej od dwunastu do siedemnastu stopni na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce. Dużo słońca we wschodniej części regionu, w Kołobrzegu może przelotnie popadać, wiatr umiarkowany i słaby. Na północnym wschodzie za to piękna pogoda, bezchmurnie w wielu miejscach, od piętnastu do osiemnastu stopni, wiatr również będzie umiarkowany i słaby. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska. Tutaj nam się region trochę podzieli, bo na krańcach południowych zachmurzenie umiarkowane bądź duże, na krańcach północnych regionu bezchmurnie. No i Kielce dziewiętnaście stopni. Tutaj będzie najcieplej, w Zakopanem siedemnaście, siedemnaście również w Rzeszowie i Lublinie, szesnaście w Krakowie. Górny Dolny Śląsk, Ziemia Lubuska, tutaj osiemnaście dziewiętnaście stopni, bardzo dużo słońca, ładna pogoda, wiatr słaby i umiarkowany. Jutro w zasięgu wyżu się znajdziemy, dlatego też taka pogodna aura przed nami. Ale w kolejnych dniach już czekają nas zmiany i to zmiany takie, że miejscami może popadać, może też pojawić się burza i przed tym będę ostrzegać, będę o tym mówić po godzinie siedemnastej, bo warto wiedzieć, kiedy przed tą burzą się chronić i przed silnym wiatrem.
To będziemy dopytywać. Dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Prognozy pogody. Witaj, Klaudio, ponownie.
Witam.
Więc tak jak zapowiadaliśmy, Dopytujemy o te dobre informacje.
<laughs> To, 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 to muszę poszukać <laughs> dosyć głęboko w tych złych.
Nie ma. <laughs> Dziękuję. Majówka ma być słoneczna, to wiem.
Tak, ma być zdecydowanie cieplej. Ta końcówka kwietnia szykuje się naprawdę bardzo dobrze dla nas. No może akurat to jakoś tak ładnie ta dobra passa potrwa jeszcze do majówki, no bo święta były takie piękne i słoneczne. No i jak już majówka się uda, no to czego chcieć więcej? No, żeby ta temperatura z nami została taka odpowiednia, nie za wysoka, nie za niska, tylko taka w normie, bo w kwietniu anomalie pięć stopni więcej niż zazwyczaj na razie nam się tutaj pojawiało w tych najcieplejszych dniach, więc faktycznie pogoda nam miksuje trochę pory roku i też tak właśnie się stanie w ciągu najbliższej doby. Temperatura spadnie, ale będzie słońce. Także piękne, pogodne niebo, ale temperatura zdecydowanie niższa. Do Polski napływa chłodne powietrze. Ale dlaczego piękne słońce? Widać wyraźnie, jak fronty atmosferyczne się od nas odsuwają, a my znajdziemy się w strefie podwyższonego ciśnienia, dlatego w całym kraju raczej dominować będzie słońce miejscami. No, w paru miastach dosłownie nam przelotnie popada deszcz, ale to deszcz jak na lekarstwo, raczej cieszmy się słońcem. Za to zacznijmy od stolic europejskich, tych deszczowych tym razem. W Rzymie, na Wyspach Brytyjskich i w stolicach skandynawskich popada i to by było na tyle. Dużo słońca w centralnej części kontynentu i na Wyspach Brytyjskich. Tutaj nawet dwadzieścia pięć stopni, ale najcieplej będzie w Bukareszcie dwadzieścia sześć. Noc pogodna w wielu miejscach z przelotnym deszczem w Zakopanem. Głównie w Polsce centralnej, południowej i południowo-wschodniej pojawią się chmury. Na północy i na zachodzie raczej bezchmurnie. Temperatura w najchłodniejszym momencie nocy wyniesie od dwóch stopni w Olsztynie do jedenastu w Lublinie. I kierowców ostrzegamy tylko na krańcach południowych. Poza tym dobre warunki praktycznie w całym kraju do prowadzenia pojazdów. Sprawdzamy co dalej. No jutro piękny, słoneczny dzień. Zachmurzenie małe, umiarkowane w Rzeszowie, w Zakopanem i na krańcach północno-zachodnich, no i w Kołobrzegu może przelotnie popadać deszcz. Tam też będzie najchłodniej. dwanaście stopni w najcieplejszym momencie dnia. Na zachodzie siedemnaście osiemnaście, dziewiętnaście na południu, dziewiętnaście też na Kielecczyźnie, osiemnaście w Warszawie i na krańcach północno-wschodnich piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Wiatr umiarkowany i słaby. I tu też ostrzeżeń dla kierowców bardzo mało, tylko miejscami na północnym zachodzie. No i w kolejnych dniach zrobi nam się miszmasz. Tutaj sporo ostrzeżeń, bo sporo zmian. W piątek temperatura wyniesie od czternastu do dziewiętnastu stopni. W centrum i we wschodniej części Polski raczej spokojnie. Na zachodzie zacznie padać deszcz. Następnie w sobotę chmury frontu atmosferycznego przesuną się na wschód, więc będzie padać w centrum, na wschodzie i na południu. Na północnym zachodzie już bez deszczu. Temperatura do dwudziestu jeden stopni. I dopiero kolejne dni z ostrzeżeniami, z dynamiczną aurą i bardzo szybko zmieniającą się temperaturą. W niedzielę od osiemnastu do dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech, nawet dwudziestu czterech stopni, więc całkiem ciepły dzień, ale po południu w większej części kraju pojawią się burze. Nie powinno padać i bardzo spokojnie na krańcach południowo-wschodnich. W poniedziałek troszkę nam już temperatura spadnie, wyniesie od dziewięciu do dwudziestu stopni, będzie padać w większej części Polski, bardzo duże zachmurzenie na południu. No i mamy wtorek, kiedy już deszcz pojawi się wszędzie, po południu na krańcach zachodnich burze i spadnie temperatura, wyniesie od ośmiu do dwunastu stopni, spadnie też ciśnienie. W ciągu najbliższej doby, doby pogoda będzie miała dobry wpływ na nasze samopoczucie, obojętny tylko tam, gdzie może pojawić się nieco więcej chmur, a temperatura odczuwalna raczej taka jak na termometrach. Będzie jutro przyjemnie, ale warto mieć coś cieplejszego na sobie, jakąś kurtkę, jakiś płaszcz. I stan jakości powietrza w Rzeszowie, Zakopanem, Lublinie dobry, poza tym idealny. Jest czym oddychać, ale żeby nie zmarznąć, to warto coś właśnie na siebie zarzucić. Do zobaczenia.